Był taki czas, gdy nikt z ziemi nie zebrał zbóż i ptak żaden nie szukał już miejsca dla swych gniazd. Był taki czas, kiedy oczom zabrakło łez i nie pytał nikt, jak to jest, tylko ściskał pas i wisł szczęk. Grał do tańca, do tańca grał i pryskał lęk, stawkę każdy znał. I w taki czas przyszło wygrać nam stawkę swą, stawkę większą niż życie, co się przydarza raz. Aż przyszedł czas, jak daleki dziewczyny śpiew, jak z nad rzeki szum cichy drzew, odmieniony czas. Aż przyszedł czas, gdy zaciążył ziemi łan zbóż i ptak zdążył odnaleźć już miejsce dla swych gniazd. I trwa ten czas, lecz z nim razem każdego dnia wciąż pamięć w nas niezgojona trwa. O tamtych dniach, kiedy każdy znał stawkę swą, stawkę większą niż życie, co się przydarza raz.
Nagle harmonia, bracie, tutaj losy się ważą Berlina, a on zamiast iść... Uwaga! Henio, gotów jesteś? Jak zrobicie dojazd na koniec na zbliżenie, to zostaw mi, ja chcę sprawdzić, jak Franek został tam na, z tą harmonią.
Dobrze, jakie chcesz zbliżenie? Z kieszonkami?
Oj, zaraz przychodzę.
Z kieszonkami taki zobaczysz, jak żeby był fragment harmonii, wiesz, na dole.
Dobrze.
Żeby wydzielić tylko Grzesia i Janka. Uwaga!
Grzesio, nie pochyla się nad stołem.
Ktoś stoi w świetle, proszę pana. Pan stoi w świetle.
Na początku może być pochylony.
Pan właśnie stoi w świetle. Panu parzy rękę.
Dobrze, dobrze, oni tutaj na razie do próby zostaw. Dobrze, uwaga!
Próba, proszę. Zapala.
No tak, jak zwykle.
Tak? I stawiasz. Teraz mi stary, jak on... A nie, y, co to było?
Przecież muszą pytać się.
Co to było?
Ja muszę spytać.
Dobrze. Tak, tak. Więc proszę.
Ale ja chcę chwileczkę spojrzeć, poczekać, czy on mi sam coś powie.
To Gustlika powinno nie być jeszcze.
Nie, zapala. Dlatego ja mówię, tam musi ze, od schodów ten kroczek musi być.
Bo wiesz, ja bym chciał, ja bym chciał, ja bym chciał w, w swojej, y, ponieważ ja zostałem sam, to wiesz, jak to człowiek zostaje sam, no to cholera czeka na co się stanie.
Dojście.
No dobrze, to spojrzeć w oczy.
Więc on zapala i ja bym chciał, no co to było?
No dobrze, proszę bardzo.
Wiesz, żeby to jednak zaatakować, wiesz.
No proszę bardzo, dobrze.
A ten dochodzi w tym czasie, prawda?
Dobrze.
No co to było?
Nie wiem.
Tylko chciałbym, żebyś Franek wziął tą harmonię, bo oni muszą tu od razu spróbować, wiesz, dojazd, jak to wygląda, dobrze?
To było widać i dojście.
Tak, że jesteś tam na, na drugim stopniu. Tylko prosiłbym, żebyś wziął, bo oni tu muszą ten dojazd zrobić, wiesz, i, i musisz to trzymać, tak?
To co? Trzymać to wszystko, tak?
Tak. Na drugi stopień, wejdź tam koteńku, na drugi stopień tam.
Na jeden stopień. O Konrad, bo ja jeszcze mogę zrobić tak.
O. No.
Wiem, co się stało. Tak wkurwiłem, że jednak jakiegoś zielonego wysłałem. Nic. Na zasadzie zaraz zobaczysz.
Nie, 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 nie rób tego, nie, nie rób tego. Ubezpieczałeś, co jest, nic. Wróciłeś, zostawmy tego, Franek, bo tak to się nie ma tego rozładowania, tego nie ma, wiesz, jak, jak tak przygotujesz mi rzecz, to to nie ma, wiesz, tego zaskoczenia. On wie, że tu was zrobił was w konia. Gustlik. Uwaga. Próba, proszę. Wchodzisz, Gustlik.
No co to było?
Chyba nic.
Zobaczycie. Pierun by go strzelił.
Czego?
Jak znoj...
No dobrze, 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 dobrze.
A on mówi dlaczego jeszcze w tym?
Nie no.
Dobrze, dobrze. Pier, tak, ha, ha, ha.
Jak znajdzie na
Już i Wiesław Gołas dał się zmobilizować do czterech pancernych. Starczy i dla niego. To przecież kawał drogi z Gdańska do Berlina. Co najmniej ze dwadzieścia odcinków skromnie licząc. Widzów oczekują niebywałe emocje. Świadczą o tym nasze zdjęcia z nakręcania nowej serii w opracowaniu Szymanowskich, Wola i Nałęckiego. Ale uwaga, nadchodzi! Daj nam Boże takich wrogów. Niestety kapitan Kloss nie może pomóc załodze Rudego w szturmie Berlina, a to z powodu nawału własnych zajęć służbowych.
Ćwierć miliona ludzi wyległo na ulicę, aby ujrzeć bohaterów filmu Czterej pancerni i pies.
Nawet samochody milicyjne nie były w stanie utorować drogi czołgowi, który przecież dotarł z nad Oki aż do Bałtyku. Pogromcy faszystów z trudem przebili się do pałacu sportowego, gdzie powitała ich manifestacja godna kosmonautów. Potrzebne nam są legendy i potrzebni bohaterowie. Dekoracja hełmofonami zasłużonych aktywistów klubu pancernych. Również Szarik bardzo sobie chwalił ludzkie wędliny.
Mam do pana pewną pretensję, że pan z wojny zrobił trochę zabawę w Indian.
Panie Aleksandrze,
I doceniając całą pana, całe znaczenie tego, co pan zrobił, to czy pan tak trochę nas nie ośmieszył? Na dodatek.
będę się bronił. Będę się bronił. Po pierwsze, no powiedzmy sobie, jako ludzie mający doświadczenie wojenne, że w czasie wojny, która jest rzeczą groźną, straszną, nie ustaje normalne życie. Ludzie się śmieją, robią sobie głupie kawały, chociaż jest ta straszna rzecz dookoła. Życie płynie normalnie, to znaczy ta tkanka przeżyć wojennych składa się równocześnie z rzeczy strasznych, ale i rzeczy śmiesznych, i rzeczy zwykłych, powszednich, a więc wszystkie barwy dopiero pozwalają powiedzieć prawdę o wojnie. Poza tym ja mówię o okresie wojny, który jest okresem zwycięskim. Inną barwę musi mieć książka czy film o trzydziestym dziewiątym roku, o odwrocie, o klęsce. Inną barwę musi mieć film o walce partyzanckiej, kiedy zawsze oddział działa przeciwko silniejszemu przeciwnikowi, kiedy tylko w określonym miejscu, w określonym czasie na krótko może uzyskiwać przewagę, a potem musi uciekać, cofać się, ukrywać. A ja przecież mówię o tym etapie wojny, kiedy pierwsza armia, a potem i druga, razem z armią radziecką jest silniejsza od przeciwnika. Kiedy po naszej stronie jest przewaga w czołgach, w artylerii, w lotnictwie. I ja pamiętam te dni, to jest prawda. Kwiecień i maj czterdziestego piątego roku to są miesiące, mimo tego, że trwa wojna, mimo tego, że giną ludzie, to są miesiące uśmiechnięte. Zwycięstwo jest tuż obok. My dochodzimy do Berlina, staje się rzecz, która się nigdy przedtem w historii Polski nie stała.